Wójtowie, burmistrzowie i starosta powiatu łukowskiego przyjęli wspólne stanowisko, w którym docenili oddolne inicjatywy mieszkańców organizujących zbiórki, ale także zaapelowali, aby były one celowane, czyli organizowane na zapotrzebowanie konkretnych instytucji lub organizacji i konsultowane z urzędami gmin.
Jesteśmy przede wszystkim w stałym kontakcie z panem wojewodą. Praktycznie co dzień uczestniczymy w konferencjach. Sytuacja jest dynamiczna. Pan wojewoda osobiście często jest na granicy. Przekazuje też różne komunikaty, między innymi takie, żeby ta pomoc nie była taka chaotyczna, bo dobrze jest na przykład zebrać różne dary, różne produkty, ubrania, zawieźć na granicę i zostawić, a oni tam nie mają z tym co zrobić. Więc też jest taki apel do mieszkańców, że jak najbardziej, jeżeli ktoś zbiera dla konkretnego podmiotu te dary i wie, gdzie to zawieźć, to jest to jak najbardziej, najbardziej wskazane. Natomiast spotkaliśmy się z wójtami, z burmistrzami. Ustaliliśmy, że na terenie każdego samorządu koordynuje pomoc gospodarz samorządu, czyli w miastach burmistrzowie, czyli w Łukowie i w Stoczku, w gminach wójtowie. Natomiast tutaj w imieniu powiatu całością, ca, całością tej pomocy będzie kierował pan Paweł Lucht.
W imieniu pana starosty zostałem wyznaczony na koordynatora w zakresie pomocy obywatelom Ukrainy na, na terenie powiatu łukowskiego. Nasza pomoc przede wszystkim skupia się na zapewnieniu im miejsc, tak, do, do, i zapewnieniu podstawowych potrzeb socjalno-bytowych. Należy mieć świadomość, że główny, główny nurt pomocy, jaki idzie do obywateli Ukrainy, jest od mieszkańców naszego powiatu, za co serdecznie bardzo dziękujemy, ale jednocześnie chcielibyśmy mocno zaapelować i podkreślić, że odruch serca, jaki, jaki pokazali, jest budujący, ale na, niesie za sobą pewne konsekwencje. Osoby te na własną odpowiedzialność przygarnęły te osoby pod swój dach, jak również muszą im zapewnić na swój niestety koszt ich utrzymanie. Osoby, które nie zarejestrowały się w punktach recepcyjnych na granicy, są właśnie u naszych obywateli. Wszyscy inni obywatele Ukrainy, którzy po, potrzebują wsparcia państwa polskiego, winni zarejestrować się w punktach rejestracyjnych, recepcyjnych, które są zlokalizowane przy przejściach granicznych. Owszem, można uczynić to również elektronicznie. O tym zostały powiadomione wszystkie urzędy miast i gmin z terenu naszego powiatu. Odbywa się to zdalnie. Instrukcje, jak postępować w tej sytuacji, zostały przekazane do merytorycznych pracowników w miastach i gminach. Jest taka możliwość, żeby u nas te osoby zarejestrować, wtedy będą objęte państ- pa, pa, pomocą państwową, tak? Przy czym nie gwarantujemy, że, że miejsce, w którym zostaną zakwaterowane, że on będzie miało miejsce na terenie naszego powiatu, ponieważ jest to baza ogólnopolska. Na ostatnim spotkaniu, jakie miało miejsce u pana starosty, apelowaliśmy o to, aby wszelkie zbiórki były zgłaszane do właściwych urzędów miast i gmin.
Żeby te zbiórki były celowe, żeby było wiadomo, dla kogo to zbieramy. Jeżeli mamy oddolne inicjatywy z nikim nie konsultowane, prosimy wtedy kierować się do Caritasu, do P C K, do, in, do organizacji pozarządowych, które niosą taką pomoc.
Jeżeli powiedzmy gdzieś ktoś zbierze dary i nie będzie wiedział, co z tym zrobić, to każdy wójt będzie miał u siebie takie, takie miejsce. Umówiliśmy się też z wójtami, że my w P K S-ie w Łukowie otworzymy magazyn i jak na przykład nazbieramy tych darów na tira, to wtedy zawieziemy to do magazynów albo do Niemiec pod, pod Lublin, albo do Pszczółki, czyli, czyli do Lublina, tam gdzie też został uruchomiony taki duży magazyn, a tam już z kolei mają konkretne adresy i będą wiedzieć, gdzie ta pomoc, pomoc trafi.
Od poniedziałku w Łukowie trwa zbiórka darów dla Ukrainy, w tym dla naszego partnerskiego miasta Baranówka. Pierwszy transport z darami już został wysłany do Lublina.
W dniu wczorajszym pierwsze, pierwsze palety, pierwsze dziesięć palet zostało wysłanych do tego hubu lubelskiego, do Agencji Rezerw Materiałowych. Stamtąd ta pomoc trafi już bezpośrednio na Ukrainę. Jak widzimy na załączonych zdjęciach, już kolejne palety prawie są gotowe do wysyłki. Najbardziej potrzebne są w tym momencie środki opatrunkowe, środki medyczne, lekarstwa bez recepty, paracetamol, ibuprofen, lekarstwa również dla dzieci. Zbieramy również żywność długoterminową. W dniu dzisiejszym przyjechał transport z zakładów mięsnych, za co serdecznie dziękujemy. dwadzieścia tysięcy konserw, które pomogą tam na miejscu, na Ukrainie, ale również dla tych uchodźców, którzy są już w Łukowie. Mamy już pierwsze informacje, że są już rodziny ukraińskie w Łukowie. Serdecznie dziękujemy za to wsparcie mieszkańcom Łukowa, bo to jest ich dobra wola i ich taka bezpośrednia pomoc. Od dnia jutrzejszego będzie już prowadzony numer kontaktowy w języku ukraińskim. Tutaj pani Olesia będzie prowadziła te rozmowy po ukraińsku z mieszkańcami, z uchodźcami i wtedy będziemy mogli się dowiedzieć, czego oni teraz potrzebują, jakie są ich potrzeby i będziemy ich kierować do odpowiedniej instytucji, aby otrzymali tą pomoc. Docierają do nas niestety również negatywne głosy i sytuacje, które nas niepokoją. I tutaj chciałbym uciąć i, i ostatecznie powiedzieć, że na ten moment samorząd ani, ani województwo, ani rząd nie finansuje pobytu uchodźców w domach prywatnych.
Mamy zabezpieczone miejsca w hotelach i jeżeli tylko przyjdzie sygnał od pana wojewody, że mamy gdzieś tam kogoś rozlokować, to oczywiście to, to uczynimy. Natomiast też starostwo ze swojej strony włącza się aktywnie w pomoc. Przekazujemy, przekazujemy dary. Zakupiliśmy trzy generatory prądu o mocy dziesięciu Kilowatów. To są takie, które potrafią obsłużyć całkiem duże budynki, między innymi być może nawet szpital polowy, jak będzie trzeba. I być może jeszcze dzisiaj zawieziemy to do Tomaszowa Lubelskiego, bo tam pan starosta tomaszowski koordynuje zbiórkę tychże generatorów, bo wie, gdzie one są potrzebne.
Mieszkańcy Łukowa mogą wesprzeć Ukraińców, przynosząc dary do świetlicy Ośrodka Sportu i Rekreacji każdego dnia od godziny ósmej do dwudziestej. Zbiórka będzie trwała aż do odwołania. Dary przyjmowane są także w biurze senatora Stanisława Gogacza w godzinach od dziewiątej do szesnastej. Dary można również przekazać za pośrednictwem Caritas w punkcie przy parafii Przemienienia Pańskiego w Łukowie.